Interesowało nas przede wszystkim zwycięstwo i ten plan został wykonany. Wiadomo, że puchary rządzą się swoimi prawami. Tak też było w dzisiejszym meczu, gdzie Dolcan Ząbki rzeczywiście bardzo trudne warunki postawił, tym bardziej, że my graliśmy 3 dni temu mecz i dlatego chciałem zastosować rotację wielu zawodników młodych, jeszcze niespełna 18-letnich wystąpiło w tym spotkaniu. Kilku zawodników chciałem sprawdzić pod kątem rozgrywek pierwszej drużyny Ekstraklasy. Stąd w wielu fragmentach meczu brak płynności gry i trochę zbyt dużo nerwowości, natomiast liczy się wynik i to jest najważniejsze.
Jeżeli chodzi o naszą grę, dość dobry mecz, bo byliśmy zdyscyplinowani w grze defensywnej, jak zwykle pod bramką przeciwnika brakuje nam troszkę pazerności i to w dzisiejszym meczu z takim przeciwnikiem jak Górnik po prostu trzeba wykorzystać to, co się ma i będzie bardzo spokojnie. Co do sytuacji z drugiej połowy, to uważam, że należał nam się rzut karny, sędzia nie gwizdnął, więc nie ma. Przeciwko nam dyktowano bardziej problematyczne rzuty karne i trzeba z tym żyć.